No moi drodzy, złapałem ich na gorącym uczynku. W końcu udało mi się udokumentować to, jak powstaje deszcz, jak piękne niebo może być i ktoś przeleci, coś przeleci i mamy deszcz. W tym filmie pokażę wam, bo akurat miałem to szczęście, że pewnego ranka obudziłem się z piękną, słoneczną pogodą. Niebo było czyściuteńkie. Później zaczęły latać jakieś samoloty, coś. Sobie pomyślałem tak, no to może cały dzień będę śledził, co się wydarzy, jak to będzie wyglądało wieczorem. Zaraz sobie zobaczycie filmik, kilka filmików, które nagrałem i skleimy to wszystko w całość. A później sobie przejdziemy. Więc teraz mam udokumentowane to, że jest coś na rzeczy, że wcale nie jest tak, że deszcz obecnie powstaje, bo jest taka pogoda. I nawiązuję tutaj do tegorocznej powodzi. Ja śmiem twierdzić, że tegoroczna powódź ma drugie dno. Zapraszam na film.
Takie mamy niebo teraz. Zobaczcie, jakie piękne, jakie czyściutkie niebo. A patrzcie teraz. Obracam kamerę. Cześć moi drodzy, zobaczcie, jest piękna słoneczna pogoda. Zobaczcie, co mamy na niebie. Czy to jest normalne? Patrzcie tam. Nie wiem, czy widzicie. Jakiś samolot leci. I zobaczcie. Przepraszam, że tak sapię, ale się zmęczyłem biegnąc do was. Patrzcie, co się dzieje. Niesamowite, nie? Zobaczcie. Alpy. Zobaczymy, jaka pogoda będzie wieczorem. Zrobię filmik, bo dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień. A tutaj samolocik sobie, patrzcie, leci aż miło. Zobaczymy. Niesamowite. Patrzcie, jak tu jest ładnie. Jaka piękna pogoda słoneczna. Ale jakie smugi na niebie. A się zmęczyłem, biegłem do was specjalnie, żeby to zrobić. Wieczorkiem zrobię drugą część. Baba! No i co, misiaczki? 2 godziny później, dokładnie 2 godziny, mamy teraz godzinę 11, wtedy była 9. Niebo wygląda tak. No już nie jest takie smugowate, tylko teraz jest już powoli zachmurzone. No i tak to się odbywa, ale spokojnie, spokojnie, poczekajmy jeszcze do wieczora. A tak dla porównania, zobaczcie, tu jest takie, a tu jest czyste, nie ma nic. A tutaj, gdzie były smugi, jest takie. No, widok z okna.
No moi drodzy, jest godzina 15. Zobaczcie, jak wygląda. Jak wygląda niebo o godzinie 15. No i co, misiaczki? Oto cieplenia. Pięknie, prawda? No moi drodzy, mamy aktualnie godzinę 16. Patrzcie. Jaka piękna, słoneczna pogoda. Znów się sapałem, żeby dla was nagrać, ale no serce mi tak wali. Zobaczcie, co się dzieje. Piękna, słoneczna pogoda z rana była. Ach, to były czasy. Ach, to były czasy. Wszędzie jest to samo. Wszędzie jest, moi drodzy, to samo. Tutaj nie ma różnicy. To jest wszędzie to samo. To jest po prostu obłęd. To jest naprawdę obłęd. Już teraz widzicie, jak powstaje deszcz. Jak powstają chmurki. No niebywałe, prawda? Kto by się spodziewał? No, poza nami chyba nikt. No to piszcie komentarze i zaraz do was wrócę.
No tego akurat nie pokazałem, ale dzionek skończył się deszczem. I kiedy zobaczyłem te pierwsze smugi, byłem w 100% pewny, że będzie deszcz. A powiem wam tak, prognozy pogody <laughs> pokazywały cały dzień słoneczny, bo sobie specjalnie sprawdzałem dzień wcześniej. No i wtedy z samego rana też sobie sprawdziłem. Moi drodzy, mamy do czynienia z niczym innym, jak naprawdę sianiem chmur. Po prostu człowiek jest w stanie dzisiaj zasiać chmury. I my teraz nie wiemy, który deszcz jest prawdziwy, a który deszcz oczywiście to jest deszcz prawdziwy, bo on zawsze z nieba leci, a który jest wywołany przez człowieka. Prawdziwy to jest ten, który nie jest wywołany przez człowieka, a nieprawdziwy, taki sztuczny, to jest ten, który jest wywołany przez człowieka. I to nie jest tak, że ja jestem jakimś teoretykiem spiskowym, bo ja bym chciał się mylić. Ja bym naprawdę chciał się mylić. Chciałbym, żeby ktoś wyprowadził mnie z błędu, żeby mi udokumentował, że to, co ja widziałem, jest jakąś fatamorganą, czy to nie ma nic wspólnego też z tym, co się później stało. Więc ja na to liczę. Liczę na to, że jakiś naukowiec mnie po prostu wyprowadzi z błędu, bo na dzień dzisiejszy to są moje własne obserwacje, to przecież każdy człowiek może sobie obserwować. Wystarczy wyjrzeć przez okno, zobaczyć niebo i sobie obserwować cały dzień. Powiem wam, że kiedyś, no, jak jeszcze byłem małym dzieckiem, <laughs> nigdy z czymś takim się nie spotykałem. Niebo było prawdziwe. Albo było słońce, albo były chmury, albo był deszcz. Nigdy nie było tak, że było pomieszanie z poplątaniem, że pogoda, to co mamy na swoich telefonach, nie jest w stanie przewidzieć tego, co jest, bo teraz mamy do czynienia z czymś takim, że my sobie zaglądamy na smartfony, czy też jakieś tam inne tablety, czy też komputery, internety i sobie wpisujemy pogoda i jakaś tam miejscowość. I teraz ja nie mogę na tym polegać, kiedyś mogłem, teraz nie mogę na tym polegać, bo teraz cały czas wprowadza mnie to w błąd.
Bo ja na przykład sobie wezmę ciuszki takie, a później się okazuje, że pogoda jest zupełnie inna i nie mam ciuchów. I kiedyś, kiedy jeszcze nie było internetu, kiedy się oglądało prognozę pogody w telewizorze, no to ta pogoda faktycznie najczęściej się sprawdzała. Oni byli w stanie powiedzieć i tak było. A teraz w dobie internetu, czyli zaawansowanej technologii, nie są w stanie przewidzieć pogody. I tutaj już jest pierwsza zagadka. I tutaj już nasuwa się pierwsze spostrzeżenie, że coś tutaj majstrują. I dlaczego wspomniałem, że to ma jakieś drugie dno, jeśli chodzi o tegoroczną powódź? No moi drodzy, no bądźmy poważni. No przecież sama powódź to tylko powódź, a co za tym idzie, to my tego nie wiemy i my tego nie widzimy. Są inne pieczenie, czyli przy jednym ogniu są w stanie upiec kilka pieczeni. Jest to na przykład kryzys, będą się tłumaczyć, a tego nie zrobiliśmy, bo powódź, a to zrobiliśmy, bo powódź. I tak to będzie wyglądało. Jest uwalnienie totalne rolników, jest destabilizacja, a zobaczcie, tylko ta Europa Środkowo-Wschodnia, ciekawe, nie? Komu zależy na tym, żeby tutaj było dużo wody. Róbcie sobie takie teściki, bierzcie telefony, sprawdzajcie, bo na naszym niebie dzieją się rzeczy paranormalne. Paranormalne. Inaczej się nazwać tego nie da. Wciąż liczę na to, że mądra głowa, jakiś mądry naukowiec wyprowadzi mnie z błędu i udokumentuje, że się mylę. Jeśli ktoś udokumentuje, że się mylę, że deszcz zawsze jest naturalny, no to okej, postawię mu piwko albo nawet coś więcej. Zobaczcie, jakie szaleńcy, nie? Jakim szaleńcem trzeba być, po co to robicie? Ja pamiętam, mówiłem wam już o tym, że jak byłem kiedyś w Londynie, pojechałem do Londynu i akurat był ślub tego księcia jakiegoś, to oni sobie zrobili piękną pogodę. Nawet znajoma osoba mi powiedziała, no tutaj nie jest tak o tej porze fajnie, no ale dzisiaj tak słonecznie, no bo ślub jest. Czyli można sobie to wszystko zrobić. No i tyle, moi drodzy. Napiszcie, co o tym sądzicie. Podeślijcie może jakieś filmiki macie ciekawe, suwerenny.pl@gmail.com. To jest bardzo istotne, bo ja osobiście nie lubię czegoś, jak ktoś mi wmawia coś, co nie jest prawdą. Ja po prostu wolę znać najgorszą prawdę niż najlepsze kłamstwo. Nienawidzę manipulacji, nienawidzę kłamstwa, nienawidzę, wiecie, no może są jacyś ludzie, którzy faktycznie jakieś fake newsy sieją. Ja nigdy tego nie zrobiłem. Ja mówię to, co czuję. Jeśli ja czuję, jeśli mi się wydaje, że coś jest takie, to ja o tym mówię. Jeśli ja wiem, że coś jest inne, a mam powiedzieć o tym, że to coś jest takie, jak nie myślę, to ja o tym nie powiem, bo ja muszę to czuć. Ja czuję, że robią wała, że nas robią w balona, w bambuko i dobrze się bawią. Serio. Dobrze się bawią na krzywdzie ludzkiej, bo to, co się teraz dzieje w Polsce, to jest krzywda. To jest naprawdę krzywda. To jest szabrownictwo w chmurach. A jakie jest piękne niebo, no to jest natura. Nie można ingerować w naturę, bo się natura kiedyś wkurzy, to nam da popalić. Tylko my będziemy na tym cierpieć, a nie ci, którzy do niej fikają. Pozdrawiam was, trzymajcie się bardzo cieplutko. Wkrótce już będę na miejscu, będę dla was robił lepsze filmiki, no bo teraz dalej mam takie warunki polowe, ale za jakiś czas wszystko wróci do normy, więc No, bądźcie cierpliwi, staram się, widzicie, biorę kamerę, no biorę telefon i staram wam się coś pokazać, czego nie możecie zobaczyć nigdzie, no już na pewno nie w telewizorze, no bo to raczej nie, bo to niemożliwe, ale gdzieś tam na internetach oczywiście ktoś też o tym mówi. Trzymajcie się i do usłyszenia, cześć, pa pa.